Meow. Witam w kolejnym już piętnastej części naszej genialnej serii komentowania słowa, wyrazu, zwierzęcia, osoby, zdania w siedemdziesięciu językach. Teraz film sobie zgodnie z dniem o czwartej czterdzieści pięć i wam od razu mówię, że w czwartek jest wstawić, czyli to będzie pierwszego czerwca. No to będzie po szesnastej film. Tak, e, whatever. Więc to było tak, znaczy tak, jeśli wstawię film na mój gamingowy kanał, jeśli nie wstawię film na gamingowy kanał, to może być trochę wcześniej niż o czterdzieści pięć. Ale ten będzie zgodnie o czterdzieści pięć będzie film w poniedziałek. E, mam nadzieję, że film nie zdejmie, to jest dość krótko, trwa osiem minut i ja takie lubię, bo, bo nie lubię oglądać tych długich odcinków, bo i tak, bo, bo, bo nie. A więc końcem będzie miał w siedemdziesięciu językach. E, film w poniedziałek o czterdzieści pięć, e, w karcie macie poprzednią piętnastą część, jaką mam Whooper, który ma dość dużo wyświetleń, ma tak z siedemnaście wyświetleń. Jak na premierę, wyjątkowo dużo. E, zabawków ma siedem, zobaczymy, ile będzie miał piłkarz. Zobacz. Zaczynajmy! No Boże, miau!
Meow.
Miau, miau. No, norweski miał, kot miał, tak, na przykład kot miał. Mhm. E, ma na sobie norweski, jak widzicie, hełm, e, norweską czapkę wikinga, łódkę wikinga z Walhali i róg wikinga. Czapkę.
Miau.
Ma portas, portugalski kot, ma portugalską czapkę, wąsikiem, rybami, ziemniakami, jakimś surówką. I gość tu trzyma tego kota miał i tu Cristiano z wielkim pucharem Portugalii. Holy moly. Delta.
Ja.
Co? Ja? Mia. Mia, mia, proszę bardzo. Mia ma żydowską japońską czapkę. Japoński wąsik Shiba tutaj trzyma sajgonki. Tak, sajgonki z sushi. Sumos, który ma oczywiście włosy pod pachą. I ma na siurku wielki sznur, tak, bardzo to wygląda ciekawe. Bardzo ciekawe to wygląda.
Maullar.
Maular. O, maular, meksykański maular. Ma, proszę bardzo, Eldorado, meksykańskie wąsika z tacosami i tak, te piosenka jest tak, jak, jak tak było tańczona, trzeba dupą, kto tańczyła dupą, czy taniec dupą, taniec brzucha dupą? Tak, to muzyka jest. Ja ci dam nie lagować. Mnelu ty.
Wow.
Mał. A to jest Netherland. A. Holenderskie. Holenderski miał, nederlandzki ma czapeczkę holenderską, kiełbachę na kapuście. Gościu to aż rybę. Takie ooooooo.
A spokojnie, jak, jak, jak będę kupił, to kupię nowy mikrofon i będzie lepiej pewnie słychać wszystko, więc wszystko przyczepię to i będę trzymał, teraz trzymam ręką, tak.
Miło.
Miu. Jednak country Humas będą, na początku country Humas, a potem będą country Buster, później. Następnym odcinku, który będzie, to będzie Donald, Donald Trump będzie, tak. <laughs> Dokładnie.
Meow.
Miau. Srał. Proszę bardzo, mamy tutaj szwajcarski czapeczkę z kwiatkami na kocie i tu czarna śląska osoba, która trzyma tego kota. A i tu ma wielką tłubę. Mm.
Meow.
Muau.
Meow, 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 meow.
أزعل عليك وخاطري فيك واشرح
Arabski kot miał ma hmm, tak. Arabską czapkę, jakimś dziwne żarcie, e, nie wiadomo skąd wzięte, tak.
وقلبي ممتلي شوق.
Meow.
Miau. Brytyjski miał kot ma brytyjską czapeczkę, fajeczkę. Szkło takie specjalne brytyjskie i wielkie śniadanie hmm, brytyjskie.
Meow.
Miau. No, indonezyjski miał ma indonezyjską czapkę, żarcie indonezyjskie, tak, swędzi mnie ucho, bardzo chcieliście to wiedzieć, wiem o tym.
Meow.
Miau. Proszę, miau ma tutaj czapeczkę, tego pas zapomniałem. Jaki to był kraj? E, barszcz z jakimś osypkiem tu na górze, bo to sklep i tu trzyma czarnoskóry, trzyma tego kota, takie bije się goś w piersi, tu gwiazdki.
Miau.
O. O proszę, francuski mamy Mbappe i to już wiem co dam, to już wiem co dam na miniaturę, przecież wiem. A wiem jak no, potem tego, co nie? Miau. Jak to się czyta? Znaczy pisze, bo muszę wiedzieć. Param, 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 cam, cam, duli, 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 ram, cam, cam, param, cam, cam. Chyba że dam to na, dam to na prywatnym po prostu i stawię to później prywatnego, to, to ma sens. Czekaj, bo muszę jak coś pisze. Dobra.
Miau.
Miau, miau. Dobra.
Proszę bardzo, mamy Mbappe, tutaj francuski ten ser. Carrefour, Carrefour? Carrefour, no nie wiem, czy Carrefour jest z Francji. Wino, jakaś budowa francuska. Czy to jest katedra, czy to nie jest katedra Notre Dame? Możliwe. Dobra.
ዝናብ ያዘለ መስሎ
Etiopski mie, mia, e, ma etiopski czapkę. Dziwny etiopski żart.
ደመና።
Meow.
Miał, słowacki miał ma hmm. Słowacką czapkę, słowackie żarcie.
Miauczeć.
Kot miaucze, proszę bardzo, kot miauczeć. E, ma e, czapkę Piłsudskiego, e, Józef Piłsudskiego, tak. Pierogi oczywiście muszą być. Teraz święty Juan Pablo dos, papież święty drugi. E, no, Piłsudski. Józef, Je, Józef, Józef, Jezus Chrystus.
Meow.
No tylko Wietnam jest. Wietnamski miał, ma wietnamską czapkę i wietnamskie żarcie.
Miał.
A i to jest już właśnie, zapomniałem powiedzieć, to jest już ostatni film. To jest ostatni film w maju i zaliczyliśmy już cały maj. Zaliczyliśmy już wszystkie. A powiem to pod koniec. Teraz mi się tego nie chce. Bo tutaj mamy islandzki e, kuń, islandzką czapkę, e, wikingu, jakieś zadanie islandzkie, jakiegoś gnoma. Tak.
Miau.
Ascultați voi, fetelor, diri, diri, dam, diri, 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 la măritata nu-i ușor.
Miau.
Miał. Ma wąsika, e, czapkę, tur, turbańską czapkę i w ogóle tak.
Miau.
O, węgierski znowu ten gówniany baran. Ma znowu węgierski kot miał, ma węgierską czapkę, węgierskie żarcie, jak gówno, e, kaszę, e, na jakieś miałcho i tak.
Maullar.
Małdżar.
Małdzia, proszę bardzo, ma e, czapkę, e, kapelusz, e, wąsika, e, ja już e, śniadania i bursztyn.
Meow.
Italiano. Italiano miał, ma italiańską pizzunię, włoską pizzę, z czapką kucharza włoską, wąsik i wklejoną wieżę w krzą w frizie. A tu gość e, słoli, nie, seruje, tak, seruje spaghetti włoskie.
Meow.
เจ้ามีเขาอยู่แล้วยังดึงอายเข้าไปหา
A tu jest tajlandzki, to, to nie wiem, co tam było, to tajlandzki ma dziwną czapkę, czyli tajlandzki dziwną, takie gówno, gość z kataną.
อายคนนอกสายตาเจ้าบ่แค่บ่สน Полегнала егергана, гора зелена.
Meow. Meow.
Полегнала егергана, гора зелена.
Burgierski miał ma no jakiś barana, czy co to w ogóle jest. Um, czapkę burgierską i dziwną, wygląda krew.
Meow.
Ateński grecki miał ma... To, to, to wyspy są wszystkie, proszę. Ateński grecki miał ma grecką czapkę. Obok niego jest Ateńczyk e, z e, czapką e, gościem greckim.
Meow.
Swajski miał. Ma dziwną czapkę, gość ma czuprynę tutaj. E, żarci znowu. Z tego kraju pewnie.
Meow.
А мені в кишенях віє, зате воля молода.
Ukraiński miał ma ukraińską czapkę, wąsik ukraińskiego tu wa za Władimir Załęski macha do tego kota. Że ja raz pytam, to jest ukraiński barszcz z dobrze, dziwnie wykręci, wyciętym chlebem, wygląda takie, takie dziwnie. Tak.
Ой, гоп, тра-на-на.
Yawn.
너랑 네 친구들 꿈을 나는 다 알아. 여자 가슴 한번 만져보게.
Koreański miał ma koreańską czapkę, nie B T S A. To jest pewnie gość z B Bitsa. No.
아무것도 안 하면서 부럽.
Meow.
Niemiecki miał ma niemiecką czapkę wąsika, obok niego jest kiełbacha, to jest niemiecki Doberman i gość o niemieckie piwo.
Meow.
Finlandzki miał ma finlandzką czapkę z kawusią finlandzką, e, hałerem finlandzkim, jak tu gość ma, co to tylko ma czapkę finlandzką, e, sauma obok nich, tak.
Jäänyttä elämää.
Maua.
Mama.
Mała, brzmi jak mała dupa. Mała. E, mała kot, mała. E, egipski mała kot ma wą, długą brodę, doklejoną oczywiście. Tu gość trzyma egipską czapkę, a ma czapkę faraona.
Much.
Skoclandzki much ma sko skock, skoc, skocką czapkę i skoczkie żarcie, które jakaś kasza i jakieś pire babu.
Meow.
Boże. E, e, rosyjski miał ma beret, wąsa, e, z kałacha i gościa trzyma jest e, tym generałem.
Mieno.
Urduański miamu ma urduską czapkę brązową, jak gówno. E, i wąsa, jak nie ma Stalin.
Meow.
Szwedzki miał ma czapkę wikinga, szwedzkie żarcie i gość trzyma tą hałę z tego Minecraft diamentowy, Nether, nether, netherite'owy lepszy. A Ikea teraz wisi w powietrzu, a nie na czymś.
Meow.
Albański miał ma albańskie czapkę i gość, i ten kot ma albańskie danie.
Maewo.
Meu ma z brązu miedzi koronę. E, jakieś danie. Są orangutany. Tu ma siurka. E, I tu jest gość, który jest na każdemu.
Miaukat.
Mukat! E, muka. Jaki to jest? Czeski mukat ma czeską czapkę, czeskie danie jakieś i obok nich jest alkohol czeski. To, co lubią Czechy. Siurek lata. O czym ja pierdolę? Nie wiem.
Meow.
Meow.
Indyjski, indonezyjski ma indy, indo, indonezyjską czapkę, indonezyjskie danie, tak.
Meow.
Ti amo, Brasil salta!
Portugalski Meow ma portugalską czapkę. Gość tutaj trzyma jakiś chłodnik chyba brazylijski. Gość tu jakiś prezydent chyba Brazylii. I to jest ten Neymar z Brazylii.
Meow.
Hurduński Meow ma e, hurduński akacza, kapelusz hurduński, a gość ma żydowską czapkę.
Meow.
Kanadyjski Meow ma kanadyjskie naleśniki z e, klonowym sosem i kanadyjską czapkę.
喵。
Chiński Meow ma chińską czapkę, wąsika i są tak. Czerwona panda chińska i zwykła panda. Którą wejdzie? Wejdzie Evrona czy zwykłą pandę?
Meow.
Amerykański Meow trzyma strzelbę y, do gościa z baseballem. To jakiś e, grubos. E, żre burgery z biedro- ze sklepu pewnie. McDonald's tu jest, tu kurok wielki i Statua Wolności.
Meow.
Walizki Meow ma walizką czapkę, walizką hałę, tu ten ma czarną skórę chyba. I walijski smok, który trzyma flagę Walii. Walii.
Meow.
Mija. Kazachstański Meow ma kazachstańską czapkę, kanadyjskie desera, wielkie pyry ziemniaczane, jakieś precle ziemiory i tu gość kazachstański gra na ukulele.
Meow.
Spartański Meow ma <clears throat> miecz Spartana, koronę Spartanina. E, gość ma czapkę Spartanina i tu celuje mieczem w tego Spartana, który opierdala coś.
Meow.
Chorwacki miał ma chorwacką opaskę, chorwackie wygląda jakieś bobki królika i chorwacką czapkę, tak no.
Meow.
Filipiński miał, ma filipińską czapkę, filipińskie danie i tutaj gość jakiś czarnoskóry trzyma dzida za nim, który chce mu wsadzić w dupę. I tutaj trzyma, e, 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 coś trzyma.
Meow.
Miał. Słowacki miał ma słowacką czapkę, ludową, słowackie mięso. Outfit siedem tu jest e, słowacki, e, tańczący Słowaków, kiełbasa słowacka i niedźwiedź.
Meow.
Uyan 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 uyan.
Jak Turcja miał, to musi być kebab oczywiście w tle. Tutaj jakieś przekąski tureckie, tu gość, który wymierza jakimś pałąkiem w coś. I tu gość, który trzyma na desce jakieś pieczywo y, tureckie.
Meow.
Malajski miał, ma malajską czapkę, malajski bigos, czy co to w ogóle jest i y, L G B T-ską czapkę.
Maullar.
Hiszpański miał, ma hiszpańskie Eldorados z wąsikiem hiszpańskim i ten czarną skórą też trzyma e, Eldorados. I tutaj gość, tutaj e, Hiszpan, tutaj ma róże, tańcząc do swojej Hiszpanki, której nie ma.
Miu.
Bangalijski mif e, ma bangalijską czapeczkę. Jakiś dziwny wyglądający gówno danie. Pozdrawiam każdego, co je. E, I białego tygrysa.
Meow.
Serbijski miał, ma serbijską czapkę, serbijskiego wąsa, wilk serbijski, e, pff, jakieś danie serbijskie, gościówka z wystrzelającą z serii tego, z serii kobietę ze spluwą.
Meow.
Meow.
Afrykański miał. Afryka... Pff, afrykański miał, ma afrykańską czapkę, jakieś zdjęcia i żyrafa, która gwałci drewno, pingwiny za tym sobie patrzą, ej, tu leży on no, na odpierdzielkę gepard, tak.
Mła.
Arabski miał, chyba to jest Arabia nadal, ma arabską e, czapkę, tutaj jakieś danie arabskie, co jakąś zamaskującego faceta kobietę, tak.
Meow.
Gruzyjski miał, ma gruzyjską czapkę, gruzyjski pro, proszop, dziewczynę, która trzyma e, dzbanek na ramieniu i jakiś e, żółtko w chlebie.
Meow.
Litwiński miał, ma litwińską czapkę, litwińskie znowu w chlebie, jakieś tam danie w chlebie i jakiegoś ala kebaba.
Meow.
Der går en jomfru i vor
Daniski miał ma dańską czapkę, znowu wikinga. Tamten czarnoskóry osoba też ma dańską e, hełm wikinga. Gość ma jakiś chleb i jajka, pełne wódki, jakieś zielsko i chyba co tam jeszcze.
Move.
Ja. Irlandzki miał ma irlandzką czapkę, irlandzką faję, irlandzkie danie i gość e, czarnoskóry ma irlandzką czapkę z święta świętego Patryka, który jest wielkim świętem w Irlandii.
Meow.
Nepaliński miał ma nepalińską czapkę. Za nim są oczy góry śnieżne i to jakiś Filipińczyk, który pokazuje flagę, co, co to w ogóle jest, i to jakieś dziwne bobki.
Meow.
Australijski miał ma australijskie czapki na zwierzaki, jakiś wegimitę, jakąś syrop. Napakował kangura, który chce ją wyjebać. No to, w, to jest Sydney. O. No, no, idźmy dalej.
Meow.
Uzbekański miał ma uzbekańską czapkę, jakieś uzbekińskie danie. Policjant, który zamiast radiowozu jadą na jakichś takich e, hulajnogach. <sighs> Tak.
Meow.
Maltański albo krzyżacki. Miał ma krzyż, tu jest krzyżak obok, e, e, obok kota jest krzyżak. Tu ma maltyjską czapeczkę i jakieś danie przywalone.
Meow.
Sinajski miał ma sinajską czapkę, jest sinajskie danie, słonia, który słodzi po wodzie. I gościa, który złapał jakąś wielką rybę.
Meow.
Mongolski miał ma mongolską czapkę. Obok niego jest Mongol z kataną, który się proszę uśmiecha i gość jakąś czułą zbroją. Zakończyliśmy kolejną już piętnastą część. Film będzie wstawiony nie na premierze, tylko będzie wstawiony w poniedziałek za dwa, za dwa dni jutro. Nagram Zabawkowicza, który będzie wstawiony po czternastej czterdzieści pięć, czy około szesnastej pewnie. Film. A później może być jeszcze dłużej, więc hello there! Więc cóż mam powiedzieć. Jak się wam film spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszenia. Mam nadzieję, że ktoś to obejrzy w kolejnym odcinku na moim kanale. Siemano!